Kontroli biletu.
Właśnie w ten sposób pan się mi próbuje wylegitymować. Nie chce mi pozwolić się wylegitymować. Jeśli go ruszę, będzie, że ja naruszam jego nietykalność.
Proszę się wylegitymować.
Niech tylko gdzieś się pokaże, to pani będzie miała problem.
Dobrze, ja to pokażę, ja to panu
mówię oficjalnie, że to będzie w mediach.
Barbarzyńca, człowiek, który nie powinien mieć w ogóle kontaktu z ludźmi.
Legnica.
No nie ukrywajmy, no po prostu cham, tak?
Czekamy na policję. Policja została wezwana. Jest wezwana policja i pan nie ma prawa stąd wyjechać.
Ordynarny, z kompleksem Boga. W ogóle nie szanuje ludzi.
Pani jest normalna?
Ja panią nie nagrywam, ja nagrywam tego pana, który mnie pobił.
Agresywny, uparty.
Proszę przypuścić tą panią.
No to proszę mnie, bo ja sobie chcę tutaj stanąć. Ale proszę mi przypuścić, proszę pana, nie będzie mnie pan tutaj... Pan jest tutaj... Ale proszę mi przypuścić, pan jest jakiś nienormalny.
Takie ludzie jak on, no to po prostu nie powinien pracować z ludźmi, bo z ludźmi trzeba pracować, a nie po prostu ich jakoś straszyć czy tam terroryzować.
Do przodu wysiadający.
Dlaczego pan krzyczy tutaj do ludzi? Ja nie rozumiem.
Co pani czuła podczas tej kontroli, kiedy miała 13 lat?
No ja byłam przerażona. Dla mnie to było strasznie traumatyczne, że obcy, starszy człowiek mnie wywozi za miasto.
Proszę, moja ręka. Proszę, moja ręka po kontroli w autobusie. Pan mnie pobił.
Nie mam co z panią rozmawiać.
Pan kontroler dopchnął mnie do rurki po środku autobusu, próbując się obrócić, uderzył moje dziecko łokciem w oko. Oko było
No ale dobra, no to jakby, ja nigdy kurwa z tego nie rozumiem. Jakiś stary dziad niby was bije, jaki jest problem mu wypierdolić prawego na szczękę? To nie jest kurwa Floyd Mayweather kurwa, z którym sobie 10 osób nie potrafi poradzić. To jakiś kurwa podstarzały cieć kurwa na liścia, ty. Przecież jakby mi ktoś dziecko kurwa dotknął, to by nie wysiadł już z tego autobusu.
Oczywiście zakrwawione, zaczerwienione. Moja córka z tego...
Na stacji to ja walczyłem kurwa na śmierć i życie z komandosem. Chłop kurwa jak hitman wyglądał. Jakby ci wypierdolił stary liścia, on miał kurwa rękę dwa razy większą ode mnie. To był kurwa totalny misunderstanding. No. A właśnie, on się pruje do wszystkich, czy ci co na gapę jeżdżą?
Całego stresu zasikała się.
Niebezpieczny i zdolny do wszystkiego.
Bała się pani wtedy?
Ogromnie.
Czy tak powinien zachowywać się kontroler według pani?
Zdecydowanie nie.
A może właśnie oni bez biletu jeżdżą i to jest taki, wiesz, bilecik albo wpierdol. No.
Zdecydowanie nie. Tak nie powinna wyglądać żadna kontrola.
Dalia Abajt pracuje jako opiekunka medyczna i codziennie odwiedza swoich podopiecznych w różnych częściach Legnicy. Każdego ranka kupuje całodzienny bilet. Twierdzi, że również tego dnia miała bilet, ale wygnieciony. Kontrola zaczęła się, kiedy kobieta była w drodze do kolejnej schorowanej podopiecznej. Od początku kontrola miała być bardzo nieprzyjemna.
Po poproszeniu pana
Jaki jest sens kupowania całodobowego biletu, kiedy są miesięczne? O, Puca to samo napisał.
o wylegitymowanie się, pan pokazywał mi odwrócony identyfikator, zakrywał zdjęcie, miał mój dowód osobisty w rękach, nie chciał mi go zwrócić. Przecież żeby odzyskać swój dowód, tak, to ja musiałam się z tym panem poszarpać, bo ja go poinformowałam, że jakby nie skończył wypisywania tego mandatu, to żeby ze mną wysiadł na przystanku, bo po prostu jestem już za daleko, muszę wracać do pracy. Odmówił, powiedział, że on pracuje w autobusie. Poprosiłam go kolejny raz o wylegitymowanie się. No nie zrobił tego. Złapał mnie za ramię, gdzie było widać, jak byłam mocno ściśnięta, bo to na zdjęciach, na nagraniach widać. Wezwałam policję, poinformowałam tego pana, że mamy wysiąść na następnym przystanku, bo podjedzie radiowóz, żeby spisać całą tą sytuację.
Proszę odejść! Nie, bo jest wezwana na pana policja!
Zostać.
Nie, ucieka pan!
Do szarpaniny doszło dwa razy. Raz w autobusie, drugi raz w momencie, w którym próbowałam mu zatrzymać drogę przed kolejną ucieczką. Zasłoniłam sobą wejście do autobusu, to ten pan mnie poszarpał. Uciekał trzy razy przed radiowozem.
Według pani Dalii, mimo bardzo konfliktowej sytuacji, kontroler nie poczekał na przyjazd radiowozu. Kobieta zmuszona była pójść na komisariat, aby zgłosić zawiadomienie. Dziś po rozmowie z nami pojechała złożyć skargę na pracę mężczyzny do siedziby Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Legnicy. Nagle zobaczyła kontrolera na pętli autobusowej. Próbujemy z nim porozmawiać.
Przepraszam, mogę na sekundkę? Możemy porozmawiać z tamtym panem, bo my tam do niego. Bardzo proszę, bo ja chciałam do tego pana złożyć skargę, a ten pan do dnia dzisiejszego mi się nie wylegitymował.
No proszę nie odjeżdżać.
Proszę nie odjeżdżać.
Na wyraźny sygnał od kontrolera odjeżdżaj, kierowca pojazdu odjechał z pętli autobusowej.
On się zaraz zatrzyma na przystanku i wsiądziemy tam.
O! Czyli chuja wiadomo, tak? No. Tak jak mówię, bilecik albo wpierdol, nie? Się w tej Legnicy dzieje? A wy kurwa mnie potem... A wy potem się zachowujecie... A chuj w to. Jak się nauczę mówić, kurwa, <laughs> to pogadamy.